Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie dzisiaj prawy brzeg rzeki. Być może kojarzycie tamtą łąkę, drugą stronę koryta rzeki. Troszeczkę ją już trzepaliśmy. Dzisiaj mam do przeszukania taki kawałek łąki za tymi drzewkami. No i co? Kopię dzisiaj z żoną. Oczywiście żona bez wykrywacza, ale co jakiś czas jej tam wykrywacz podrzucę. Może się przyzwyczai, <laughs> może trzeba będzie kupić nowy. Zobaczymy. Dobra, lecę w teren, a Was zapraszam do oglądania. Dobra, dzisiaj mała cewka, wykrywacz dostrojony. Co prawda tak średnio, bo za bardzo go nie mogę dostroić. No ale zobaczymy, sprawdzamy tą łąkę, tamtą stronę, tak jak mówiłem, sprawdzaliśmy. Tej jeszcze nie ruszaliśmy, także dla mnie to nowy teren. Ta sama działka, ale druga strona rzeki. Lecimy. No i dopiero co się rozłączyłem, a już mamy fajny sygnał, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa. I tym fajnym sygnałem okazała się niefajna kulka szrapnelowa. Mam nadzieję, że zbyt dużo tego tutaj nie wyjdzie, ale jak kojarzę tą okolicę, no to mogę je trafiać. Dobra, lecimy. Kolejny sygnał. Trochę szarpany, ale przebija na kolor. I kolejna kulka szrapnelowa. I sprawa teraz wygląda tak, że moja żona chodzi i macha, a ja za nią i kopię. Zobaczymy, może będzie miała więcej szczęścia. Co? Drucik. Brawo, pierwszy makaron.
Ale jaki ładny.
<laughs> Ale drucik. No i teraz Aga wyciągnęła coś takiego, prawdopodobnie kawałek sztućca. Tak mi się wydaje. Zasypuję dziurę, jak na prawilnego detektorystę przystało. A ja tutaj mam gdzieś sygnał, także ja na chwilę przejmę wykrywkę. No i sprawdzimy. Tak to jest, jak się kobietę weźmie na wykopki. Nie dość, że co chwilę mi wykrywacz zabiera. Ja mam swój sygnał, ona ma tam dalej drugi. No i się bijemy o wykrywkę. Ale ja na szczęście mam swój wykopany. E, tutaj będzie. No i ja mam kolejną kulkę szrapnelową. Tak, dokładnie. Dobra, a zobaczymy, co tam Aga wyciągnie. Szukaj, szukaj.
No. No gdzieś tu.
Kawałek drucika zardzewiałego. Kolejny ładny sygnał. Taki czterdzieści cztery. Tak, tak, tak wyglądają wykopki. Wygrzebane. Kulka. Kulka. Kolejna.
Pierwsze.
Twoja pierwsza, moja nie wiem, która. Udało mi się namierzyć sygnał, bo już wykrywacza ponownie nie mam. Trochę wieje, wam powiem szczerze, także jeżeli wam będzie przeszkadzało, no to z góry przepraszam. A ja mam tutaj gdzieś sygnał. I sprawdzamy, co to będzie. A coś większego. I to będzie, słuchajcie, uff, nie wiem. Trochę wygląda jak podkówka od buta. Ale chyba nie. Nie, raczej na pewno nie. Nie wiem, tu ma otwory chyba. Nie, nie, tak, ma otwory. Pu, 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 pu. Hmm. No nie wiem, jakaś taka blaszka. Zabieramy. No i teraz bardzo ładny, stabilny sygnał, pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem. Dobra, stawiam kamerę z boczku i kopiemy. Mam coś, słuchajcie. Hmm. To wygląda na obrączkę? Tak wygląda. Zobaczcie. To by była pierwsza fajna znajda dzisiaj. Ale oczywiście ją oczyszczę i zaraz wam pokazuję. No ale by coś było. No i zobaczcie, tak to się prezentuje. Bardzo fajna pierwsza moja dzisiaj znajda po tych kulkach szrapnelowych. Wygląda to na dosyć stare. Czy jest to obrączka? No chyba tak. Materiał jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie jakaś miedziucha. Ewentualnie mosiądz. No. Oczywiście do obejrzenia. Koordynaty wiadomo, trzeba strzelić. Tym bardziej, że to no świeże to to nie jest na pewno. Tu jest takie zdobienie. Dosyć mała. Tu tak jakby łączone. No fajna znajda. No dobra. Kulki, kulki, kulki i biżuteria. Kolejny dosyć stabilny sygnał, taki czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. No, sprawdzimy. Może się posypią fajne znajdy i skończą te szrapnele.
No i oczywiście nic żeby innego jak kulka szrapnelowa. Nie wiem, która już dzisiaj. No ale powyciągamy, następnym razem będzie mniej. I teraz trafiło się coś takiego. Nie wiem za bardzo, co to jest, bo to są tylko fragmenty. Tyle udało mi się wygrzebać. Ale obstawiam jakąś taką wpinkę kolejową pruską, bo z tego co pamiętam, to one miały właśnie jakieś tam koło, skrzydła i tego typu sprawy. No spróbuję to zidentyfikować, jeżeli się uda, to wam oczywiście wkleję. No jeżeli nie, no to niestety, ale musiało to być i tak, i tak coś fajnego. Także kolejna dosyć ciekawa znajda na tej tutaj łączce. No i jest pierwsza fajna znajdka u mojej żony. Przed chwilą odnaleziona. Jeden fenol. Cesarstwo. No ale masz swoją pierwszą monetę. Zerknij mi, jaki tam jest rok, bo ja nie widzę.
Tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy.
No, czyli mamy pierwszą dzisiejszą krągłość. Oprócz mojej obrączki jest pierwsza moneta. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Cesarstwo. Gratuluję twojej pierwszej monety, którą zresztą ja musiałem wygarnąć.
Dziękuję.
No. Lecimy dalej. Film może być troszeczkę chaotyczny, ponieważ wymieniamy się co chwilę wykrywką, także będą różne ujęcia <laughs> z różnej perspektywy i różne znajdy. No i zobaczcie, moja żona ma kolejną dzisiaj monetę, zaraz obok. Oczywiście się cieszy, bo ja nic nie trafiłem oprócz obrączki oczywiście. A co to będzie? Co to będzie? Tutaj to ładnie wygląda. Czy to nie jest srebro?
Ładnie, ale wycieruk tak.
Jaki wycieruch. Ty się cieszysz, że masz monetę, a nie wycieruch. Dobra, wiecie co? Oczyścimy trochę i wam pokażemy. No i okazało się, że nie jest to moneta, a jest to guzik. Także mamy chyba dzisiaj pierwszy guzik. Znaczy mamy. No ja to na razie tylko obrączkę. Aga ma i guzik, i monetkę. No ale coś pomalutku wychodzi na tej łączce. Także ma potencjał. No dobra. Sprawdzamy. Nawet rękawiczek już nie zakładam, bo wymieniamy się tą wykrywką non-stop. Wykopane. Cóż to będzie? Jakbyś pointera mi mogła oddać, to by było fajnie. I teraz widzicie. Jednym wykrywaczem, jednym pointerem, jedną łopatą. To dupa nie robota. Jest tylko jedno wyjście. Kupić drugi wykrywacz. O, słuchajcie, mam teraz ja coś zielonego. Ale to będzie monetka. Czyli mamy dzisiaj drugą monetkę i tym razem mam ją ja. A co to jest? To jest trochę wytarte.
Nie wiem jeszcze, co to jest. Dobra, troszeczkę to przetrę i wam pokazuję. Ale to coś chyba innego niż fenol. No i słuchajcie, mam trzy krajcarki. Prusy, tysiąc osiemset trzeci rok. Także fajna monetka. Sreberko do tego. Jest taka patyna na tym. Ale jest sreberko pierwsze. Wypadzik coraz fajniejszy. Dobra, ja zasypuję dołek, a z tego co słyszę, to Aga ma już tam kolejny fajny sygnał. Także co, lecimy dalej. No i wyciągnięte. Cóż tym razem?
Guzik.
A, guzik. Dobra. Czyli drugi raz masz taką samą sytuację, że wygląda na monetę, a summa summarum wychodzi guzik.
Ale ma, ma napisy.
No i wygląda on tak. Płaski guziolek, yy, sygnowany na pewno, także później to ogarniemy, wkleimy tutaj jakiś opis, co to może być za guziolek, jaka to sygnatura i co. Lecimy dalej. A kto tym razem coś wykopie, tego jeszcze nie wiem. Kto pierwszy złapie wykrywacz.
Twoja kolej.
No i patrzcie, ja mam kolejny dołek wygrzebany. Zostałem z pointerem w ręku. I mam kulkę szrapnelową. Kolejną zresztą. No ale na szczęście między tymi kulkami wychodzą też fajne rzeczy, jak zauważyliście. Dobra, zasypuję dołek. Idziemy dalej i musicie namówić moją szanowną małżonkę do zakupu kolejnego wykrywacza. Bo to nie robota. Tutaj prawdopodobnie jakaś droga kiedyś stara szła, bo jest takie zagłębienie. I na razie te co ciekawsze właśnie znajdki, czyli monetki i guziki, to znajdujemy właśnie w tym miejscu. Także przejdę do końca, a potem troszeczkę tu pobiegamy sobie po tej łączce. O, i mam kolejny sygnał, ale prawdopodobnie kulka szrapnelowa. O, zobaczymy. I jednak nie kulka szrapnelowa, a jakaś klamerka. Jakiś taki zwyklak, ale klamerka. I teraz zobaczcie fragment szklanki od szrapnela. Dupka dokładniej. Dobra, zabieramy, lecimy dalej. Czyżby kolejna kulka? Nie, tym razem coś innego. Yy, co to jest? Wygląda jak zgnieciona łuska od Mosina. I pewnie nią jest. I jest jakaś blaszka. Hmm. A jakaś taka dziwna. Dobra, oczyszczę ją. I zobaczcie, tak to wygląda. Jest to na pewno jakaś ozdóbka. Tu są takie bąbelki, nie wiem, dziurki. No, dosyć ciekawa znajda. Ciekawe, czym to było. Trochę mi się to kojarzy z jakimś skrzydłem.
No. Na pewno to było kiedyś coś fajnego. Jeżeli oczywiście zidentyfikuję po tym fragmencie tego czegoś, to wam to jakiś opisik wrzucę, zobaczymy. No, kolejna fajna znajdka, fajny kolorek. Lecimy dalej. Zobaczcie, w takim dołku taki oto wąż pilnuje skarbu. Tu idź sobie na bok. No i ta dżdżownica pilnowała tego czegoś. Kawałek jakiejś rurki miedzianej. No nic. Zasypujemy, lecimy dalej. No i kolejny sygnał na skraju łąki. Wykopany w miarę stabilny, koło trzydziestu. Czyli raczej nie kulka. Chociaż kto wie. Nie, słuchajcie, mam monetę. Zobaczcie, jest tutaj. Całkiem płytko siedziała. Ale co to będzie za moneta? Coś starego na pewno. No, nie wiem, czy to nie jakiś solid. Słuchajcie, zaraz ją oczyszczę troszeczkę. Pokażę żonie moje oczy dzisiejsze. Ale jest mega, nie? Jest cieniutka. No ciekawe, sprawdzamy. No i słuchajcie, jest mega, nie? Tą monetką okazał się solid pruski, tysiąc siedemset piętnasty rok. Fryderyk Wilhelm, o ile się nie mylę. I jest to sreberko. Także cieszy. Lecimy dalej z tą łączką, bo dużo czasu nam nie zostało. A jeszcze możemy troszeczkę pochodzić. Super. Mamy parę monetek, bardzo fajnych monetek. E, jakaś tam biżuteria, także dzisiejszy wypadzik jak najbardziej udany. No jeszcze tu przejdziemy kawałek, wrócimy, bo tu prawdopodobnie też przebiegała droga. Zobaczymy, co jeszcze wyskoczy i uciekamy do domu, o ile nas kolejne sygnały nie zatrzymają, bo mam ponownie coś. No i zobaczcie, zaraz po tym solidzie z takiej oto dziury kolejny fragment szklanki od szrapnela, jeszcze z pierścieniem wiodącym. Uff, trochę się zmęczyłem, ale wyciągnąłem. Słuchajcie, nie włączałem się, bo myślałem, że to jest żelazo. No ale wiadomo, jak troszeczkę przebija na kolor, kopnąć trzeba. I okazało się, że to nie jest żelazo, ale jest to guziczek. Gaciak jakiś, tak mi to wygląda. No myślałem przez chwilę, że moneta, ale niestety Guziczek. Czyli mamy jakiegoś gaciaka, chociaż niekoniecznie to musiał być gaciak, bo tu jest taki jakby oderwany ten taki wichajsterek. No nie wiem. No dobra, ale jest guziolek, jest. Lecimy. I co to za wypad? U mnie bez łyżki, bez komory gębowej. Także tym miłym akcentem prawdopodobnie kończymy te poszukiwania i lecimy do podsumowania. Także widzimy się za chwilę. O, uciekła. A więc co większe gabaryty już pochowane. Zostały tylko tutaj kuleczki szrapnelowe, których sporo dzisiaj wyszło. Łyżka na sam koniec wypadu, właściwie tylko fragment łyżki. Tu jakaś klamereczka, guzik, prawdopodobnie gaciak, bądź po prostu brakuje mu tutaj tej góry. Nie wiem, tutaj taka blaszka zdobiona dosyć, którą widzieliście. Nie wiem, co to jest, trzeba będzie to jakoś spróbować rozszyfrować. Tutaj prawdopodobnie jakaś wpinka, coś takiego. To jest jeden element, właściwie fragment jakiegoś tam większego elementu. Zostało tylko tyle. No i z takich najciekawszych znajdek to oczywiście dzisiaj moja żona trafiła dwa guziczki płaskie podobne, jeden fenol cesarstwo, co tam jeszcze? U mnie pierwsza ciekawa znajdka to ta obrączka. Jeszcze nie wiem dokładnie, co to jest, ale jeszcze to później zobaczę dokładnie, obejrzę i w razie czego, tak jak mówiłem, coś wam tam wkleję. Fragment jakiegoś tam guzika prawdopodobnie, a z takich już naprawdę najciekawszych to są trzy krajcary. No i kurde mój fancik dnia, Fryderyk Wilhelm, e, solid pruski, srebrny, tysiąc siedemset piętnasty rok, w bardzo ładnym stanie. Także mega, mega, mega znajda, nie? Jest sreberko, jest fajnie. No i tak na szybkości się z wami żegnam. Żona już mnie pogania, uciekamy do domu. Fajny wypadzik, fajnie spędzony dzionek, fajne znajdki powyskakiwały, ja jestem zadowolony. I cóż, widzimy się w następnym odcinku, także trzymajcie się ciepło i do następnego.